Łukasz Ostrowski, Sento Auta. Dzień dobry. Audi A4 B8 z 2009 roku. Dwulitrowy diesel, 143 konie mechaniczne, czyli ten fajny. Srebrna, normalna A4. Felgi 16. No. Szyby z tyłu przyciemnione. Patrzymy, zaglądamy, te słoneczko teraz nisko to tak świeci, dlatego to te refleksy są. Czekajcie, tu się odsunę od krzakostanu, żebyście auto widzieli. Okej. Zaraz będziemy mieli od zewnątrz. Zobaczycie, co tam w A4 siedzi. O. Jest. Czekajcie, żeby nie było. Dobra. Bagażnik. Bagażnik, bagażnik, bagażnik. Jest bagażnik, jest roletka. Tu siateczka, tu nie ma siateczka. Dobra. Z tyłu. A4 to szyba elektryczna musi być. Tapicera. No, są już mocowania Isofix, bo to ten rok no w końcu 2.9. Idziemy do przodu. Idziemy do przodu. O! Klucze są dwa. Kwity serwisowa jest. O! 380. No i co? Czy ona wygląda jakoś inaczej niż te wszystkie A4? No nie. Słuchajcie, no nie. Odpalimy. Wszystko działa. No i tak, co my tu mamy? Mamy tempomat, wspomniane szyby. Jest klimatyzacja automatyczna dwustrefowa. Są podgrzewane fotele, są podgrzewane fotele. Tutaj jest te całe sterowanie, biegów 6 do przodu, fotele, podłokietniczek tu na piciu, tu na przykład telefon. No i zobaczcie. Powiedzcie mi, ile takich, co ma te magiczne 220, tak wygląda. <laughs> No właśnie. No właśnie. Dobra, zobaczmy, czy to jest era świateł dziennych, jak mam wyłączone. Nie, to jeszcze nie jest to. No i mamy to. A4 B8 2.0 diesel 143 konie. Trzymajcie się, hej.